Hejka! W dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłam ostatnio, yy, będzie to yy, organizacja moich L P S. Znaczy, no, moje L P S. <laughs> Sorry. Yy, ogólnie sobie zrobiłam z tego pudełka taką szkołę. Mam różne niepotrzebne drobiazgi. Wymieniłam to i teraz w tym koszyczku mam tutaj L P S. Jeszcze nawet jest taka karteczka z Ikei. W ogóle to jest koszyczek, ale są tutaj wszystkie L P S, ładnie się mieszczą. W ogóle mam nowego L P S-a. Już wam pokazuję. Jest to taka ładna koalka. Ubrałam ją, a bez ubrania oczywiście wygląda, ee, wygląda tak. Coś mi dzisiaj nie chce łapać ostrość. Więc to jest słabo. Ale ogólnie to jest taka koalka z spragnionych zwierzaków z Auchan. No, więc to jakby pierwszy L P S. Drugim L P S-em jest ten pelikan, którym robiłam przywitanie. On ma już swoje lata, ma tutaj jakieś fioletowe coś. Ogólnie nazywa się Pola. A, no i chciałam jeszcze bardzo serdecznie pozdrowić Luna L P S oraz... Nie, no w tym odcinku tylko Luna L P S, ponieważ zapomniałam, e, innych ników, bo niektóre są dosyć trudne. <laughs> Dobra, nieważne. O nie, jeszcze mi spadł telefon, sorki. No, dobra. Następnym L P S jest to taki piesek. Ten piesek jest z generacji drugiej. A, no i ogólnie panda nie ma dziurki. A pelikan ma pandę tak jak pelikan. Znaczy jak taki pelikan. Mm, a ten piesek ma dziurkę i jest on z G dwa. Dam go na święta. Dawno. Tu jest Pepper z oryginalnego serialu. Ma on tutaj plastelinkę, ponieważ chciałam złapała rzeczy. A ponieważ plastelinka jest szara, ponieważ plastelinka jest szara, to zakleiłam jej całą na łapę. No, ale ogólnie tak ona się prezentuje. Ma ona dziurę na brzuchu. Ogólnie mam je ponumerowane, bo tak jak zrobiłam i przyjęłam im ogólnie imiona. No, ostro, proszę. O, jest teraz ładnie. Takim L P S-em jest to taka panda, również jest z oryginalnego serialu L P S. Ma ona również dziurkę. No i ogólnie jest bardzo ładna, bardzo mi się ona podoba. Tutaj zostawiam moje właśnie niedawno.
Staram się to jakoś odsunąć, a poza tym będę na pewno robiła jeszcze drugi rządek. Następnym L P S-em jest to taki kiciuś. Nazwałam ją Goldie. Jest ona z G cztery, z tego co pamiętam. Ja się nie znam ogólnie na generacjach, ale jest to Goldie. Ma tutaj taką malutką dziurkę, to było tak odkryć. Ale... No dobra, ale ona ma dziurkę. Tutaj sobie tutaj, oj, no, panda u, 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 ucierpiała. I oj, kolejnym L P S-em jest taka chihuahua. Jest ona również ze spragnionych zwierzaków. Jest ona bardzo ładna i ma dziurkę. Tutaj koło trochę się nie już nie mieszczą. Więc tak, ogólnie gram na gitarze, ale to nieważne. Sorry, ja do dzisiaj trochę trochę się już nie mieszczą, dlatego będę robiła teraz tutaj drugi rządek. Następnym L P S-em jest to taki kotek w sumie, bo mam tutaj taką bluzkę z rybką. Jest on z tym, co można było skanować. To jest u jakiegoś siniaka ma chyba. No. Dalej, znaczy on ma dziurkę. Następnym L P S-em jest taka żabka. Ona również jest ze spragnionych zwierzaków. I nie wiem, gdzie są jej czapencja, więc zaczekajcie moment. Dobra, znalazłam. Ogólnie nie dokończę tego w tym odcinku, ponieważ mam mega słabą pamięć w tym telefonie i po prostu są takie odcinki po pięć minut, więc co. No i już mi się kończy czas, więc tak. Ostatni szybko można mi się jeszcze zdąży, uda mi się. Jak nie, to od razu mówię wam pa. Ym, taki L P S to również ze skanowania. Yy, nazywa się on Karmel. I a, no i ten ma... Yy, nie, ten nie ma dziurki. <laughs> Sorry, ten nie ma dziurki. No i to by było na tyle w dzisiejszym